Tu człowiek jest.
Kurwa, gdzie on jest?
Zajebałam jednego! Za śmietnikami przede mną!
Nice.
O, jest, jest. Czekaj, którym się kładzie?
Kurwa, gdzie wy strzelacie?
Jak się bandażuje?
Nie mam splinta, kurwa.
Jak się bandażuje?
O kurwa!
Ej, to skawy. Jak się bandażuje? Jak się bandażuje?
Ale no między sobą by się nie strzelali. Ej, to wy się strzelacie?
Nie strzelajcie do mnie, leżę w ziemi.
Ej, to ty się strzelasz?
Ej, nie, nie, ja też leżę, nie strzelajcie we mnie.
Nie strzelajcie, do co leżą, nie strzelajcie!
Ktoś mi tak zapierdolił.
To do siebie strzela?
Kurwa! Ni chuja, zajebał mnie.
Zapierdolił was?
Ej, coś Jak się leczy?
Ja nie przeładowałam, prawda?
Jak się leczy? Jak się leczy?
Co mam zrobić? Co
Jak?
Slay
mam zrobić? Co
Zestresowałam się.
Prox, jak się leczy?
mam zrobić?
No, tab i musisz apteczek używać.